Zwrócić uwagę na kilka bardzo ciekawych okoliczności wybuchu konfliktu syryjskiego. Otóż w 2011 roku mieliśmy do czynienia z sytuacją bardzo osobliwą, sytuacją, w której w mieście Dara na południu Syrii zatrzymana została grupa bodajże trzech nastolatków, którzy pisali sprayem na murach różnego rodzaju antyrządowe hasła w tamtym okresie. Zostali zatrzymani przez policję. Po chwili zostali wypuszczeni. Jak się jednak okazało, oskarżono tamtejszą policję, nie wiem czy słusznie, czy nie, nie mamy na to dowodów, o to, że ci trzej nastolatkowie zostali po prostu pobici na komisariacie. Dziwnym trafem, proszę zwrócić uwagę, wiadomość o pobiciu trzech nastolatków w prowincjonalnym syryjskim mieście nagle pojawiła się w newsach wszystkich agencji informacyjnych operujących na Bliskim Wschodzie, na czele z znaną katarską telewizją Al Jazeera, na czele z saudyjską telewizją Al Arabiya, czyli dość popularnymi mediami, zarówno w internecie, jak i z nadawania satelitarnego. Nagle te media zaczęły informować o pobiciu trzech nastolatków, o sytuacji, która w świecie arabskim, która na Bliskim Wschodzie zdarza się no, praktycznie rzecz biorąc codziennie, niezależnie od ustroju danego państwa arabskiego, danego państwa bliskowschodniego. No, taka rzecz może się zdarzyć też i w Europie, tak? Ale wątpię, żeby amerykańskie agencje informacyjne informowały o tym, że na przykład no, powiedzmy w Wejherowie czy w Mikołajkach dwóch młodych nastolatków, którzy mazali coś sprayem, zostało pobitych czy brutalnie przesłuchanych przez polską policję. A takie przypadki też oczywiście mamy, prawda? Już nie mówię o policji amerykańskiej, jednej z najbrutalniejszych na świecie. A krótko mówiąc, wyraźnie było widać plan wojny informacyjnej zakreślony od samego początku. Zebrano momentalnie po zabezpieczeniu przestrzeni informacyjnej, zebrano momentalnie kilkaset osób wywodzących się głównie z miejscowych gangów, z miejscowych środowisk chuligańskich, w tym mieście Dara syryjskim, które zaczęły szturmować budynek gubernatora tego obwodu wilajetu Dera na południu Syrii. Co się okazało? No nagle okazało się, że rzekomo protestują też setki tysięcy ludzi na ulicach syryjskich miast. Niestety ku zdziwieniu wielu Syryjczyków, którzy tam mieszkali, jak oni wyglądali przez okno, to się okazywało, że nie ma żadnego protestu za oknem, plac jest pusty. Jak to możliwe, skoro telewizja Al Jazeera pokazywała setki tysięcy ludzi? No jest to możliwe przy obecnych technologiach. Na kadry, zmodyfikowaną technologią Blue Box, na kadry nakładano po prostu protestujących, a studio Al Jazeera, katarskie studio Al Jazeera jest jednym z najbardziej zaawansowanych na świecie pod tym względem. Więc mieliśmy do czynienia ze wojną informacyjną, z wrzucaniem całkowicie sfałszowanych obrazów i danych. Polskie media w sposób wprawdzie wyjątkowo nieudolny i amatorski, ale również uczestniczyły w wojnie informacyjnej, w manipulowaniu opinią publiczną.
Też w przypadku konfliktu syryjskiego. Otóż ja przypominam sobie sytuację, w której jedna z największych polskich gazet zamieściła na pierwszej stronie zdjęcia setek tysięcy protestujących na ulicach Damaszku, podpisując to zdjęcie w taki sposób, że wskazywano na wiec demokratycznej opozycji. Tymczasem każda osoba, nawet średnio znająca język arabski, która mogła odczytać treść transparentów rozwijanych przez uczestników tej demonstracji, widziała, że jest to demonstracja poparcia dla prezydenta Bashara al-Assada. To są takie bardzo proste techniki manipulacyjne, które wychodzą z założenia, że czytelnik, widz i odbiorca nie jest w stanie weryfikować informacji. Niemniej, jak się okazuje, w przestrzeni informacyjnej do tego stopnia zaśmieconej różnymi przekazami, w szczególności w internecie, te techniki okazały się skuteczne. Dzięki ich multiplikowaniu i nagłaśnianiu przez bardzo różne media w różnych państwach, w różnych obszarach językowych, one podlegały zwielokrotnieniu automatycznemu. No i to właściwie ta narracja amerykańska, narracja zaproponowana przez pana Forda, byłego ambasadora Stanów Zjednoczonych w Syrii, który, jak się sądzi, jest jednym z pomysłodawców wywołania całego kryzysu syryjskiego, późniejszej wojny domowej w Syrii, do dziś panuje na świecie, chociaż mamy do czynienia z faktami, które powinny mrozić krew w żyłach, bo z bezpośrednim już przejęciem przez państwo islamskie, przez ugrupowania terrorystyczne do tej pory nam nieznane, do tej pory nie spotykaliśmy się z tak radykalnymi formacjami na tamtym obszarze, całych połaci, całych obszarów terytorium syryjskiego, czyli powstania państwa w państwie, można powiedzieć, struktur parapaństwowych na terenie Syrii, doprowadzenia Syrii czy części Syrii do upadłości. Tak czy inaczej, w danym wypadku, w wypadku syryjskim, ta technologia wzniecenia najpierw kolorowej rewolucji, później wojny domowej została znakomicie przez Amerykanów przetestowana. Przetestowana przy pomocy, podkreślę, zaraz ktoś zapyta o obecność Amerykanów tam bezpośrednio, ona była rzeczywiście ograniczona. Cała praca została dokonana przy pomocy regionalnych sojuszników Stanów Zjednoczonych, czyli przez, przypomnę, Arabię Saudyjską, Katar i w bardzo dużej mierze przez Turcję. Turcja zachowywała się w sposób irracjonalny, bo Recep Tayyip Erdogan, ówczesny premier, a dziś prezydent tego kraju, myśleli, że oni rękoma amerykańskimi, czy współdziałając z Amerykanami, realizują własny plan, można powiedzieć, takiego odrodzenia Imperium Ottomańskiego na obszarze Bliskiego Wschodu. Niemniej jednak, chyba już po czasie i zbyt późno, Turcy sami na własnej skórze przekonali się, że są tylko instrumentem w realizacji planów geostrategicznych Stanów Zjednoczonych, w realizacji koncepcji owego wielkiego Bliskiego Wschodu, o której już mówiliśmy.
No i w tej sytuacji uderzenie w Syrię miało być również uderzeniem w tak zwaną oś zła. Oś zła na Bliskim Wschodzie, pojęcie osi zła na Bliskim Wschodzie pojawia się przede wszystkim w Izraelu i tutaj znów interesy amerykańskie współgrały z częściowo przynajmniej, czy w pewnym zakresie z interesami izraelskimi. Otóż należało wyeliminować najbardziej antyizraelskie i propalestyńskie siły w polityce bliskowschodniej. Tą oś zła, o której powiedziałem, regionalną oś zła stanowiły właśnie z jednej strony aktor niepaństwowy kontrolujący część Libanu, czyli Hezbollah, z drugiej strony Syria, będąca bliskim sojusznikiem i logistycznym zapleczem owego Hezbollahu, no i wreszcie sponsor obu tych państw, czyli Iran, będący oczywiście, i tu znów interesy się pokrywały Izraela i tym razem Arabii Saudyjskiej i Kataru, bo będący głównym przeciwnikiem Arabii Saudyjskiej w regionie Zatoki Perskiej, głównym jej konkurentem geopolitycznym w tamtym miejscu. Więc mieliśmy do czynienia z taką osobliwą sytuacją, że Stany Zjednoczone realizowały swoje własne projekty, projekt w tym wypadku Wielkiego Bliskiego Wschodu, rękoma i za pomocą instrumentów regionalnych, instrumentów ukrywających się pod postacią ich sojuszników w owym rejonie świata.